Dzięki Bogu za to, że On jest tak wspaniały i że dał nam dar modlitwy. W ostatecznym czasie, w jakim przystało nam żyć, jest to dar, który jest wyjątkowym, wyjątkowym darem, jeszcze bardziej wyjątkowym darem. Przestrzeń tych lat i w rezultacie sam Jezus Chrystus, kiedy przychodzi na tę ziemię, kiedy zaczyna, rozpoczyna swoją misję, widzimy, zaczyna to od modlitwy, wtedy otwiera się niebo. Sam Syn pokazuje nam wyraźnie, jak w czasie, kiedy On sam przychodzi i diabeł rozpętuje tutaj przeciwko niemu całą wojnę. Tak Jezus Chrystus, dziękuję Mu za to całym sercem, że i nas informował w swoim świętym słowie w Ewangelii, że nadejdzie taki czas, ostateczny czas, kiedy to my będziemy wołali i On już będzie stał tam w niebie i wołał za nami, abyśmy my w tym czasie się ostali. Dlatego też miłość wielu dzisiaj ziębnie, modlitwa wielu dzisiaj ziębnie. Modlitwa jest słowami wypowiadanymi jakże szybko, jakże nieraz zimno. Zobaczcie, Duch Święty, to co było czytane, czy to ósmy Rzymian, czy Ewangelia Jana, czy to całe działanie od samego początku Jezusa Chrystusa tutaj nigdy nie był zimny. Zawsze Duch Święty, to patrzymy, to jest coś, co jest rzeczywiście gorące. Jezus Chrystus mówi o tym, co rozpala, jako Duchu Świętym, mówi o tym e, tryskającym e, ze źródła, tej tryskającej wodzie, czymś, co jest żywe, co jest naprawdę takie e, aktywne, bardzo mocno aktywne. Taki jest Duch Święty i, i taki też Duch Święty, dlatego jest napisane tu w tym ósmym rozdziale listu do Rzymian, Paweł mówi, to nie jest duch bierny. On nawet wtedy, kiedy nie wiemy, o co się modlić, jak należy, wstawia się tam za nami, żebyśmy, żebyśmy wołali, żebyśmy nie byli bierni, żebyśmy nie byli bezczynni. Słowa Jezusa Chrystusa, który chodził po tej ziemi, takie wspaniałe, ale jakże często nie tak rozumiane, mówią wyraźnie w tym osiemnastym rozdziale Ewangelii Łukasza o tej wdowie. Jezus Chrystus dużo mówi w przypowieściach, żeby ci, którzy mają zrozumieć, zrozumieli, ci zaś, którzy nie mają zrozumieć, żeby nie zrozumieli. Ale Jezus chce dzisiaj, jeszcze bardziej w tym czasie, kiedy roztropni jaśnieć będą, chce, żeby rozumiał Jego lud, o czym On mówił, kiedy chodził po tej ziemi. On naprawdę tego pragnie. I w tych słowach mówił e, o tej wdowie i o tym sędziu. I tutaj jest napisane w tym osiemnastym rozdziale Łukasza, piątym wersecie. Jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, by w końcu nie przyszła i nie uderzyła mnie w twarz.
I rzekł Pan, słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia powiada. A czyżby Bóg nie wziął w obronę swoich wybranych, którzy wołają do Niego we dnie i w nocy, chociaż zwleka w ich sprawie? Powiadam wam, że szybko weźmie ich w obronę. Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Widzicie, właśnie tu jest wyraźnie Jezus Chrystus pokazuje, choć na podstawie tej przypowiedzi, którą naprawdę zrozumieć można tylko duchowym będąc i duchowo patrząc na to, co mówi Jezus Chrystus, chodząc w Duchu Świętym, naprawdę, w tym świętym uniżeniu, w tym świętej pokorze, można zrozumieć, co mówi o tym sędziu niesprawiedliwym i o tej wdowie. I tak Jezus Chrystus mówi później o tym wyraźnie, że zobaczcie, co ten niesprawiedliwy sędzia powiada. A czyżby Bóg nie wziął w obronę swoich wybranych? I teraz o jakich wybranych mówi Jezus Chrystus? To nie jest o tych wszystkich, którym się wydaje, że są wybrani. To jest o tych wybranych, którzy stają we dnie, wołają i w nocy i zawsze wiedzą, że przyjdzie Boża odpowiedź, bo to, co z czego wołają i w kim wołają i kto im to daje, kiedy daje im to Duch Święty, to oni wiedzą, że Bóg wysłucha, czy za ich życia, czy po ich życiu, czy będą to oglądać, czy też nie. Mają to w sercu i wołają do Boga. I takich Bóg stawia, jak tam jest napisane w tym dwudziestym drugim rozdziale Ezechiela. Takich Bóg szuka, kiedy widzi cały grzech, kiedy widzi całą, całe bezprawie w mieście, kiedy widzi po naprawdę różnych miejscach, co się dzieje, jak bałwochwalstwo, jak bezprawie się rozmnaża. Bóg szuka tych, którzy by postawili mur, stanęli w tym wyłomie i wołali do Boga. I również to jest bardzo silnie skojarzone, bardzo silnie należy to łączyć z tym, co mówi Jezus Chrystus, co robi Jezus Chrystus, bo, bo, bo to bardzo silnie pokazuje, że to nie są ludzie, którzy, którym się wydaje, że to jest taka poranna bądź wieczorna modlitewka, taka, taka sobie pogadanka z Panem Bogiem. Nie, nie, naprawdę nie. Prze-, przestudiuj Boże Słowo i zobacz, co Boże Słowo na ten temat mówi. To nie jest coś takiego, co człowiek sobie myśli, że to jest takie pstryknięcie palcami. To jest wołanie do Boga z głębi serca. To jest wołanie prawdziwe do Boga, które kładzie Duch Święty, o czym zresztą było tutaj wcześniej wspomniane, co naprawdę jest czymś, kiedy człowiek przychodzi gotowy i mówi do Boga: Boże, gotowe jest serce moje, a Bóg bada to serce i widzi, czy ono jest gotowe. Jeśli jest gotowe, to Bóg to serce prowadzi bliżej siebie, bo miłuje się w tych, którzy Go szukają całym sercem, szczerym sercem. Ale też nienawidzi obłudy, powierzchowności, nienawidzi religijności, nienawidzi tego, co jest Tylko ustami, a nie wychodzi z serca, co nie wychodzi z serca kochającego Jego, ale miłuje tych, którzy szukają naprawdę Jego oblicza. Dlatego miłuje tych. W innym fragmencie Bożego Słowa czytamy o trzech mężach. Idzie trzech mężów po tej ziemi, wchodzą w pewnym momencie tam, gdzie mieszka Boży Sługa, wielki Boży Sługa, który ma w sercu bardzo mocno społeczność z Bogiem i wstawianie się za innymi. Wchodzą do Abrahama. Tam są ugoszczeni i w pewnym momencie sam Bóg mówi, czy miałbym to zakryć? Oni szli zbadać Sodomę i Gomorę, my znamy tą historię. Oni szli zbadać to miasto, czy rzeczywiście tam taki grzech jest, czy takie bezprawie. I oni obwieszczają to temu Bożemu słudze. Co ten Boży sługa mówi? Ta Sodoma i Gomora to kawałek ode mnie. Kiedy będzie to wszystko przychodziło, mnie to nie dotknie. Abraham mógł też wiedzieć o tym, co tam się dokonuje w tej Sodomie i Gomorze. I mógł powiedzieć, oni występują przeciwko Bogu. Niech zginą. Niech ich Bóg zabije. Lecz co robi Abraham? Abraham stawia się za tym miejscem. Abraham jest potężnym Bożym sługą. On ma w sercu miłość. W Abrahama sercu działa Duch Święty. Abraham jest gotowy na to, żeby ten Duch Święty, Duch Chrystusowy w nim działał. I działa w nim Duch Chrystusowy i, i zaczyna z Bogiem świętą modlitwę. Modli się do Niego, Panie, tych pięćdziesięciu. I widzimy, tak rozma- rozmawia, modli się do Boga, święcie rozmawia z Bogiem i Bóg ma w tym upodobanie. Nie gani za to Abrahama, swojego sługi, ale ma wyraźnie widać w tym, podoba mu się Abraham. Wiele można by było takich sług. Wiecie, co ich, ich wszystkich cechuje? Cechuje ich pewna rzecz, która dzisiaj jest unikatem. Cechuje ich to, że oni nie chcą być na widzeniu. Oni nie chcą być na piedestale. Oni ściągają na siebie uwagi. Oni nie są ludźmi, którzy by pokazywali się z daleka, że są mężami, niewiastami modlitwy. Oni nie szukają poklasku dla siebie, oni chcą tylko chwały Boga i wiedzą, że Ducha Świętego łatwo jest zgasić, łatwo jest zasmucić. Wiedzą, że to jest jak z tym gołębiem, którego łatwo jest naprawdę spłoszyć. Dlatego oni wiedzą, jak delikatny jest Bóg, jak wspaniały jest Bóg, jak delikatnie On działa. Oni wołają do Niego we dnie i w nocy i nie opowiadają tem, o tym wokół. Oni po prostu wołają. A Bóg ich podnosi do siebie, przytula i mówi: wołaj dalej, bo ja mam w tym upodobanie. Widzicie, Bóg ma w tym upodobanie. Kiedy przychodzi Jezus Chrystus na tą ziemię, to w końcu Bóg pokazuje przez swojego umiłowanego Syna, dając nam wgląd w tak W tak głęboką, intymną modlitwę i relację Syna z Ojcem, jaką jest modlitwa arcykapłańska Jezusa Chrystusa. siedemnasty rozdział Ewangelii Jana. Wyraźnie tam to widzimy. Jak Jezus Chrystus mówi, a ja już proszę, a nie za nimi tylko proszę, lecz i za tymi, którzy również uwierzą na podstawie tego, co tamci będą mówić, zwiastować. Widzicie, Jezus Chrystus właśnie pokazuje wyraźnie, że On nie szukał, nawet naprawdę nie skupiał uwagi na, na tym sobie, chociaż misję wykonał największą i nikt nie wykona większej misji, nie przed nim i po nim takiego nie będzie. Ale On właśnie pokazał wyraźnie, na czym polega serce, które podoba się Bogu, które w czasach ostatecznych będzie miało u Boga wielkie znaczenie. Człowiek, który będzie miał u Boga wiele, wiele miejsca, aby tam przed, na tym miejscu postawić te modlitwy przed Bożym Majestatem. Są ludzie dzisiaj, których Bóg w ogóle nie słucha. Których On nie słucha ze względu na to, że oni chcą niebo szturmem zdobyć. Oni chcą zmusić Boga do jakiegoś działania. Ale miłuje tych, którzy znają Bożą wolę i wiedzą doskonale, jak On działa i nie odpuszczają, kiedy Duch Święty im to kładzie na serce. I teraz pytanie, jak my podchodzimy do wołania do Boga, jak my podchodzimy do modlitwy? Ileż nocy zeszło nam, ileż dni już nam zeszło tutaj na tej ziemi, w naszym życiu, ileż okazji, ileż możliwości do tego, żeby wołać. I zobaczcie, ktoś mógłby powiedzieć, no przecież noce są od spania, dni od pracowania. Właśnie, i na tym to polega. Wielu poszło w pracę, wielu poszło w swoje domy, wielu poszło w swoje miejsca i zapomnieli o tym, że są na służbie u Boga, najpiękniejszą z tych służb. Najpiękniejszymi są te, które nie są widoczne i chwalone przez ludzi. Ale widzicie, tak właśnie jest i dzięki Bogu za to, że Bóg cały czas o tym przypomina i mówi o tym, żebyśmy byli naprawdę tymi, którzy będą chcieli w tym miejscu znaleźć. Kiedy Jezus Chrystus przychodzi nam na górze, mówi największe kazanie, jakie zostało wygłoszone na tej ziemi. Mówi o tym, to co mówi o modlitwie? Idź na góry, krzycz, aby jak najwięcej ludzi cię widziało, że się modlisz. Idź na rynki, idź na skrzyżowania, tam krzycz, aby jak najwięcej ludzi zobaczyło, że się modlisz. Nie. Idź do swojej komory. Więcej, zamknij za sobą drzwi.
A ten, który słyszy w ukryciu, odpłaci tobie. Ten, który słyszy w ukryciu, odpowie. On przyjdzie, odpowie. Widzicie właśnie, kiedyś otworzy się to wszystko. Te księgi zostaną otwarte. I będzie tam, jak jest w Malachiaszu napisane w tym trzecim rozdziale, będzie Bóg wszystko otwierał i wtedy się okaże, kto naprawdę był tym Bożym sługą, który wołał i nie odpuszczał. Wtedy już nie będzie żadnej pychy, dumy, wyniosłości, zarozumiałości. Tam już takich ludzi nie będzie. Tam już tych ciał nie będzie. Będą nowe ciała, w których nie będzie pychy, dumy i zarozumiałości. Święte nowe ciała. Ci Boży słudzy będą mogli jaśnieć. Naprawdę, cudownie jaśnieć, bo w Jezusie Chrystusie, mając to właśnie, będą mogli, bo właśnie oni oddali swoje życie nie po to, żeby ono zostało wystawione na pokazówkę. Chociaż Pan też jest taki i pokazuje, że mamy przed tym światem świecić. Ale życie modlitewne Bożych sług jest bardzo piękną, intymną sprawą, a z drugiej strony cudowną, bo widzimy tutaj właśnie, jak Chrystus sam je pokazuje, jak Paweł otwiera się przed odbiorcami i nami, jak objawienie nam wyraźnie pokazuje, jak, jak Bóg podchodzi do modlitwy świętych. I teraz jesteśmy my, tym pokoleniem na tej ziemi, które może sobie przeżyć to życie na tej ziemi. I może. Ludzie przeżywają to życie na tej ziemi i napra- naprawdę, nawet wysoko na półkach swoich, tych takich priorytetowych, mają postawioną Biblię i tam mówią, też się znajduje modlitwa. Ale są też inni ludzie na tej ziemi, którzy nie przechwalają się swoimi półkami. I Bóg ich widzi i naprawdę słyszy każde ich westchnienie. Każde ich westchnienie słyszy i On wie doskonale, którzy to naprawdę są ci, którzy nie są tylko ładnie uporządkowani, którzy ładnie tylko mówią, ale którzy są Jego. I kiedy oni wołają do Boga, Bóg szybko reaguje. Naprawdę jest tak cudowne i wspaniałe to, że naprawdę kiedy obserwuję to w Biblii, kiedy obserwuję to w dziejach, w historii e, Kościoła, żywego Kościoła, to szybko reaguje na wołanie właśnie tych, którzy są sprawiedliwi, którzy naprawdę stają przed Bogiem i wołają w, w to miejsce Chrystusa, to poselstwo sprawując. Wołają do Boga, Bóg szybko przychodzi. Naprawdę. I chwała Bogu za to. Sam im dawał Ducha Świętego do serca i sam ich chce słyszeć. I taki to jest Bóg. Dlatego jak ważne jest to, żeby naprawdę dobrze zrozumieć Bożą wolę w tej sprawie, zrozumieć ją właściwie i naprawdę wejść w to miejsce, miejsce tych Bożych sług, którzy w tych czasach ostatecznych, oni, oni będą mieli największe zadanie. Największe zadanie będą mieli. Ich nie będzie widać, oni będą wołali, a Bóg wysłucha. Tak jak ci mężowie Boży na przestrzeni tych lat mówili, czy Finney, czy inni.
Że byli w tym czasie inni, którzy wołali do Boga, a Bóg tamtych używał. Zawsze, kiedy chcesz widzieć Boże działanie, spójrz na Boga i wiedz o tym, że Bóg ma tych, których nie zobaczysz gołym okiem, a oni są i wołają do Boga i mają ogromne znaczenie u Boga. I Bóg używa innych dla swojej chwały, tych, których widać. Ale wiedz o tym, że za tym jest modlitwa Jezusa Chrystusa i modlitwa tych, którzy stoją i nie wychylają się, chwaląc się tym, ale wołają do Boga, aby Boży lud stał. Stał mocno i stabilnie. Czy chcesz być takim Bożym sługą, służebnicą, który nie będzie nigdy pochwalony przez człowieka, ale będzie wołał do Boga? Chcesz być tak blisko Boga? Zapłacisz wielką cenę niezrozumienia, cenę cierpienia, cenę często odrzucenia dziwnych słów, jakichś e, pomijania może nieraz, ale przyjdzie zapłata od Boga. Przyjdzie czas, kiedy Bóg zapłaci i odpłaci tym, którzy Go szukają. Odpłaci obficie i chwała Bogu za to, że nadchodzi ten czas. On to wszystko odsłoni. Paweł mówi, są rzeczy, które widać już tutaj, ale są rzeczy zakryte, które kiedy nadejdzie Pan, dopiero odkryte zostaną. To oczywiście te złe, ale też i dobre. I o tym właśnie Słowo Boże całe mówi. I chwała Bogu za to, że On zostawił to piękno dla tego ludu, zostawił na ten czas, kiedy już przyjdzie z nagrodami. Zostawił. I właśnie jakże wtedy ci, którzy wołali, powiedzą: Panie, co żeśmy takiego mogli wielkiego uczynić? Co żeś takiego wielkiego uczyniliśmy? Nieużytecznymi sługami byliśmy. Co mieliśmy uczynić, to uczyniliśmy. A Bóg powie: wejdźcie do radości Pana swego. Bo kiedy trzeba, wy byliście tam i to robiliście. Także chwała Bogu, abyśmy rzeczywiście takimi ludźmi byli, aby tak rzeczywiście Bóg mógł w nas działać, żeby Duch Święty mógł to w nas czynić, a wtedy, wtedy wszystkie ambicje ludzkie już precz, wszystkie rzeczy takie ludzkie niech idą w zapomnienie. Wtedy poznawać Boga naprawdę i zbliżać się do Niego. I to są właśnie te dla Bożych sług przeznaczone w tym czasie piękne chwile posilania ogromnego, te poranki, te, te wieczory, to wszystko, kiedy Bóg osobiście chce wzmacniać swój lud, bo wie, jak wiele ten lud musi przeżyć tego dnia, w tym dniu, idąc za Bogiem. Kiedy ten świat, te wszystkie przekleństwa, to wszystko, kiedy ta religijność będzie go bolała, kiedy nie będzie potrafił z tym sobie radzić, będzie przybiegał do Boga, to Bóg to wszystko widzi. Właśnie Bóg to wszystko widzi i sam kładzie na serce, to już na koniec, sam kładzie na serce tych ludzi ten ból. Ten ból tego, że, że tak się dzieje. Ten ból tego, że, że ludzie stygną. Ból tego, że ludzie nie oddają Bogu należnej chwały, chwały Jego imieniu. Że nauczyli się już przez lata tak religijności, nauczyli się przez lata już zamykać najgłębsze strony swojego serca. Bóg czeka i, i chce, aby Jego imię było uwielbione. I chwała Mu za to, że jest takim wspaniałym Ojcem, który ma tak doskonały słuch i wrażliwe serce. Chwała Bogu.